Każdy z naszych klientów jest inny i po prostu staramy się wyjść naprzeciw. Sprawdzamy, czego klient oczekuje i jakie ewentualnie zmiany w projekcie typowym możemy nanieść. Odwiedzam inwestorów po latach i cały czas mówią bardzo dobrze o Expobudzie, a jak pytam ich o wady, to tak naprawdę zapada cisza. Budujemy pasją, a nie tylko tym, żeby po prostu oddać kolejne klucze i żeby klient się wprowadził.
Myślisz, że budowa domu to stres i mnóstwo formalności? Z Expobud pokażemy Ci, że budowa domu może być prosta i przyjemna. Zapraszam na kolejny odcinek podcastu, podczas którego dowiesz się, jak to z nami wygląda. Jak dom, to tylko z Expobud. Cześć Natalia.
Witam serdecznie.
Dzisiaj zaprosiłam Cię do kolejnego odcinka, abyśmy porozmawiały o tym, jak budować dom, to tylko z Expobud, ale jak to wygląda krok po kroku. Chciałabym, żebyś opowiedziała mi o właśnie procesach i etapach, z którymi przychodzi potencjalny klient i ostatecznie klient do Was. Jak wygląda cały właśnie ten proces od przyjścia klienta do wprowadzenia się do domu.
Zadałaś, Aniu, pytanie, dlaczego Expobud? Więc wyobraź sobie, że za kilka miesięcy musisz wprowadzić się do swojego nowego domu. No i my właśnie możemy to spełnić. Więc dlatego właśnie my. Dlatego również, bo jesteśmy liderem, jeżeli chodzi o prefabrykację domów z keramzytobetonu w Polsce. Już tak naprawdę działamy 13 lat na rynku i mamy setki zrealizowanych inwestycji. Za tym idą zadowolone rodziny, które cieszą się z własnego domu i tak naprawdę możesz odwiedzić każdego z nich i poczuć po prostu to, jak tak naprawdę im się mieszka. Jeżeli chodzi o procedury, to sprawa wygląda w ten sposób, że zaczynamy od tego, żeby zbadać, jakie są tak naprawdę potrzeby klienta. Ile tak naprawdę pomieszczeń potrzebuje, jak będzie rozwijała się jego rodzina. Mam tutaj na myśli <laughs> dodatkowe pociechy, które mogą się pojawić, czy zwierzęta, ale też jakby zamiłowania, tak? Bo niektórzy wolą bardziej gotować, lubią robić zapasy na zimę i spiżarnia będzie świetnym miejscem, gdzie można to wszystko gromadzić, a niektórzy wręcz korzystają z diety pudełkowej i dla nich kuchnia to jest tylko w momencie, kiedy jest jakaś imprezka, tak?
Mhm.
Więc jakby mamy świadomość tego, że każdy z naszych klientów jest inny i po prostu staramy się wyjść naprzeciw oczekiwaniom. Jeżeli chodzi u nas, sprawa wygląda tak, że każdy z naszych potencjalnych klientów Powinien być na drzwiach otwartych, bądź też na domu wzorcowym, domu pokazowym, właśnie żeby zobaczyć, żeby wejść do środka, żeby poczuć w ogóle ten dom.
A jeśli chodzi o dostosowanie projektu do działki?
To jakby zajmujemy się tym od podstaw. To znaczy mamy też biuro zaprzyjaźnione tutaj architektoniczne, z którym współpracujemy. Mamy też dział projektowy tutaj wewnętrzny. Także jakby przed przystąpieniem do umowy sprawdzamy, czego klient oczekuje i jakie ewentualnie zmiany w projekcie typowym możemy nanieść. Bo tak naprawdę w naszych projektach typowych możemy je poszerzać, tak? Możemy je ewentualnie troszeczkę skracać, zwężać. Możemy zmieniać kąt nachylenia dachu, bądź z dachu kopertowego możemy zmienić na dwuspad. Również jeżeli ktoś oczekuje większych okien, też jesteśmy elastyczni, jeśli chodzi o to, czy zamienić po prostu zwykłe okno dwuskrzydłowe na okno narożne w kuchni, też jest taka możliwość.
Jeśli chodzi o formalności, to czy mogę liczyć na Was jako Expobud, żebyście poprowadzili mnie jak dziecko za rączkę, jeśli właśnie chodzi o formalności i dokumenty, które muszę złożyć na wybudowanie domu?
Tak, oczywiście. Dajemy instrukcję, do jakiego urzędu powinnaś się zgłosić, żeby uzyskać pewne uzgodnienia. Tak naprawdę w ciągu jednego dnia jesteś w stanie wypełnić wszystkie wnioski i te wszystkie formalności załatwić. Jak już masz ten komplet dokumentów, to po prostu architekt, który dokonuje adaptacji projektu do działki, czyli wrysowuje go wedle twoich potrzeb i wytycznych odgórnie ustalonych, no i wówczas jakby ta dokumentacja trafia do starostwa.
Okej, i co dalej?
Urząd ma generalnie około 2 miesięcy na to, żeby wydać pozwolenie na budowę. Często jest tak, że niezależnie czy to jest takie miasto, czy inne, często urząd przed tym upływem tego terminu wzywa nas do uzupełnienia dokumentów. Czasami może to być tylko brak pieczątki, czasami na przykład, że to nie jest teren górniczy. Po prostu wszystko zależy od tego, jak ten urząd działa i jak życzliwy jest w stosunku do nas.
Na kogo trafimy?
Tak, na kogo trafimy.
Mhm. No dobra, i w momencie, kiedy mam już podpisane te dokumenty zaakceptowane przez urząd, co się dzieje dalej?
W momencie, kiedy jest już pozwolenie wydane, wówczas jeżeli staramy się o kredyt hipoteczny, to to jest właśnie ten moment, gdzie tak naprawdę należy udać się do banku z wnioskiem właśnie o finansowanie.
No dobra, już mam ten kredyt.
Tak, jest kredyt, jest pozwolenie, zakładamy, że jest prąd i woda również na działce. Wówczas do nas wysyłasz oświadczenie o gotowości do rozpoczęcia prac. Wówczas również nasz kierownik kontaktuje się z tobą, żeby wysłać dokumenty do zgłoszenia do nadzoru budowlanego. W momencie, kiedy już to wytyczenie geodezyjne jest, według naszej instrukcji, My startujemy w ciągu 45 dni roboczych, ale tak naprawdę to jest nawet czasami kilka godzin.
Tak, właśnie słyszałam, kiedyś opowiadałaś mi taką historię, że osoba zgłosiła się do Was z gotowością właśnie do budowy i po kilku godzinach już zaczęliście pierwsze prace. Czy to prawda?
Tak, to prawda. Natomiast no, podkreślam, że to akurat był czysty przypadek, bo skończyliśmy pracę na jednej lokalizacji, akurat sprzęt i ludzie zjeżdżali, więc to było po drodze i stąd to się jakby stało. No, to nie jest codzienność, ale tak naprawdę no, w ciągu 2 tygodni to jest maksymalnie, kiedy zaczynamy budowę w tym momencie.
To nie jest standard. Mhm. A jeśli chodzi o przygotowanie ścian, bo to też jest proces, prawda? Musicie te ściany wyprodukować.
To znaczy może tak, bo jeszcze zapomnieliśmy o jednej ważnej, istotnej rzeczy, jaką jest umowa w ogóle z nami.
Okej, <laughs> no tak.
<laughs> Tak, więc przed samym pozwoleniem na budowę, gdzie zbadamy już potrzeby, wycenimy cały projekt, podpisujemy umowę.
Mhm.
I wówczas klient musi wpłacić zadatek w wysokości 15 tysięcy.
Mhm.
No i później właśnie już wtedy możemy ruszyć właśnie z tym pozwoleniem na budowę. Po umowie też jest udostępniana przez nas taka karta, która indywidualnie musi być wypełniona przez inwestora. To znaczy, wtedy masz możliwość, żeby wybrać kolor dachówki, kolor okien, model drzwi, sposób otwierania okien, wszystkie takie parametry domu. I wówczas po prostu, jeżeli mamy te wszystkie dane odnośnie kolorystyki zebrane, jeszcze wymagamy po prostu takiej karty uzgodnień dotyczącej właśnie puszek elektrycznych i włączników. I wówczas po prostu sobie śmiało nanosisz, gdzie chcesz mieć na przykład okap w kuchni, gdzie płytę i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. I z tą informacją idziecie gdzie?
No i z tą informacją po prostu wedle swoich procedur zamawiamy ściany gotowe z prefabrykatów, z keramzytobetonu. Nie muszą one sezonować, nie ma takich etapów mokrych. Montaż takich prefabrykatów trwa kilka godzin.
Jeśli chodzi o ten transport i montaż już tych ścian na działce, to na co należy zwrócić uwagę?
No przede wszystkim na dojazd. Dojazd musi być utwardzony, żeby po prostu ciężki sprzęt wjechał.
Czy wy na etapie wsparcia klienta jesteście w stanie określić, czy dojazd, który aktualnie mam na działce, jest wystarczający, czy muszę się zgłosić do jakiejś innej instytucji?
Tak, oczywiście. Tutaj nasz doradca handlowy zawsze jakby bada pod tym kątem działkę, czyli sprawdza, czy są jakieś ograniczenia tonażowe, czy też nie, już na etapie zakupu. No fakt faktem jest, no, różnie ta droga może wyglądać, różnie życie może się potoczyć, więc od momentu podpisania umowy do tak naprawdę realizacji może też wiele miesięcy upłynąć, tak? Więc jakby te ograniczenia też mogą się zmienić, bo jeżeli na przykład powstanie, załóżmy, jakaś kostka brukowa na osiedlu czy coś takiego, to takie właśnie ograniczenia się pojawiają. Wówczas należy po prostu z na przykład z gminą czy z powiatem, w zależności od tego, jakiego typu jest to droga, załatwić po prostu zezwolenie. Jeżeli chodzi o te ściany, to one są transportowane samochodami normatywnymi. To nie są żadne pojazdy nienormatywne, jak sobie wyobrażamy, jak wiatraki gdzieś tam dowożą na pola, tak, że to będą takie niesamowite turbiny, że ten pojazd będzie przekraczał jakąś wielkość. Nie, to są zwykłe, normalne, normatywne pojazdy do 40 ton. Także to praktycznie można powiedzieć, że ten dojazd to nie tylko musisz tak naprawdę mieć, jeżeli budujesz się z elementów prefabrykowanych, tylko nawet jeżeli będzie do ciebie dojeżdżać pralka czy płytki do łazienki.
No dobra, Natalia, ale ja mieszkam w Gdyni, a wy jesteście z Torunia. To jak to ogarniacie?
Ale to nie ma problemu, budujemy w całej Polsce, także tutaj cała Polska wchodzi w grę i to są nasze standardowe ekipy, długoletnia współpraca, długofalowa. Tak naprawdę żadne ekipy od tylu lat od nas nie odeszły i tak naprawdę dojeżdżają z samego Torunia na każdy kraniec Polski.
A teraz jeśli chodzi o etapy budowy, to na jakie takie główne moglibyśmy je podzielić?
Sam proces postawienia domu to jest <laughs> kilkanaście dni roboczych.
Mhm.
Natomiast pojawiają się jeszcze przerwy technologiczne. Więc tak zaczynamy od nasypu pod płytę fundamentową, które zwykle trwa jeden dzień przy takich standardowych warunkach gruntowych. Wówczas następnego dnia wylewamy płytę fundamentową i też ten etap trwa od 1 do 2 dni w zależności od wielkości budynku. Teraz coraz częściej zdarza się, że te budynki są coraz większe, więc ten proces może po prostu trwać 2 dni. Następnie mamy przerwę technologiczną trwającą od 2 tygodni do nawet 3, 4, w zależności od warunków pogodowych. I wówczas przyjeżdżamy ze ścianami. Ściany no to jest tak naprawdę kilka godzin od momentu wjazdu ekipy do zamontowania elementów. Następny dzień to jest konstrukcja dachowa, którą montujemy od 1 do 2, też w zależności od tego, jaki to jest typ dachu. Następnie po konstrukcji dachowej kładziemy membranę. I wówczas, jak już mamy membranę na dachu, tak naprawdę możemy wejść z pracami wewnątrz budynku. I w jeden dzień montujemy okna, w jeden dzień robimy elektrykę, w jeden dzień hydraulikę i instalację ogrzewania podłogowego. No i kolejnym etapem to są posadzki, które wylewamy również w jeden dzień i znowu nam się pojawia tutaj przerwa technologiczna. Te posadzki muszą wyschnąć i następnie wchodzimy z pracami do stanu deweloperskiego, czyli ociepleniem na zewnątrz budynku i podwieszeniem sufitów z płyt kartonowo-gipsowych.
Jak rozumiem, dostarczacie finalny produkt, czyli dom w stanie deweloperskim, a jeśli chodzi o odbiór domu, czy pomagacie też w odbiorze, no bo też to trzeba formalnie załatwić.
To znaczy najpierw jest jakby odbiór tak zwanego domu w budowie, czyli jakby po tym naszym etapie.
Mhm.
Następnym etapem jest zrobienie jakby wszystkich przyłączy do budynku bezpośrednio, jak również wykończenie łazienki i zagospodarowanie budynku. Wówczas tak, nasz kierownik budowy załatwia po prostu te formalności i pomaga jakby tutaj w odbiorze, w nadzorze budowlanym.
Mhm. A wybierając Expobud, czego mogę mieć gwarancję?
No przede wszystkim gwarancję jakości, trwałości, no i myślę, że tak naprawdę mogę powiedzieć, że braku wad. <laughs> Bo to się bardzo często zdarza, że odwiedzam inwestorów po latach i cały czas mówią bardzo dobrze o Expobudzie, a jak pytam ich o wady, to tak naprawdę zapada cisza. Ale jeżeli ktoś miałby taką wadę, o której by chciał się podzielić, to ja chętnie ją usłyszę. Także zachęcam do zgłaszania, bo my cały czas generalnie optymalizujemy cały ten proces budowlany. Za tym siedzi sztab ludzi, których tak de facto klient końcowy nie widzi. I my tak zawsze się śmiejemy, że kto pyta, nie błądzi i nie ma głupich pytań. Więc zachęcamy inwestorów naprawdę, że jeżeli mają jakieś wątpliwości na etapie budowy, czy czegoś nie wiedzą, czy coś mamy wyjaśnić, to naprawdę jesteśmy otwarci na wszelkiego rodzaju pytania. Także myślę, że to jest ważne, że jakby budujemy pasją, a nie tylko tym, żeby po prostu oddać kolejne klucze i żeby klient się wprowadził. Nam naprawdę zależy na tym, żeby klient był zadowolony.
Mhm, jak słyszę tutaj rozmowa z Tobą, ale i budowa z Expobudem, to po prostu jest gwarancja takiej stabilności, bezpieczeństwa, trwałości oraz tego, że wszystko jest w zasadzie opracowane do perfekcji, bo znam harmonogram, mogę liczyć na pomoc z Waszej strony i mieć pewność, że mój dom będzie tym wymarzonym i zbudowanym naprawdę porządnie.
Tak, i co ważne, właśnie istotne, że ten harmonogram nie ulega zmianie. Tak jak wyślemy, tak jest. Oczywiście, no jeżeli są jakieś warunki pogodowe, gdzie posadzek na przykład nie możemy wylewać, no to to się zmienia. Natomiast tak jak zaplanujemy, tak jest. Więc myślę, że to jest mega istotne.
Super, no to tutaj nie pozostaje mi nic więcej do dodania, jak to, że jak budować dom, to tylko z Expobud.
Dokładnie. To jest przede wszystkim jakość, na którą stawiamy. Nie chcemy budować z czegoś, co jest po prostu słabe. Nam się nie uśmiecha, żeby wracać gdzieś na poprawki, więc jakby naprawdę tutaj przywiązujemy wagę do tego.
Super, pięknie Ci dziękuję.
Dziękuję również.
Spokój i poczucie bezpieczeństwa to jedyne odczucia, które zapadną Ci w pamięć po budowie domu z Expobud. Umów się z naszym doradcą, obejrzyj dom pokazowy, wybierz swój ulubiony projekt i wprowadź się do wymarzonego domu. Jak dom, to tylko z Expobud.